Dzień dobry Państwu, Kamil Klimczak, witam na kanale Chrobry Szlak w kolejnym komentarzu narodowym. Dzisiaj trochę inaczej. Dzisiaj będzie trochę gdybologii stosowanej i już tłumaczę, o co, o co mi chodzi. Otóż, proszę Państwa, zainspirowała mnie rozmowa Ewy Zajączkowskiej z Grzegorzem Braunem. Tak, tak, to już było jakiś czas temu. Ale po prostu to było zadanie, że tak powiem, o niskim priorytecie, więc leżało sobie zapisane w moim kalendarzu, z którym niedługo się pożegnam, bo trzeba będzie zaprowadzić kalendarz na nowy rok. No i proszę Państwa, tam Ewa Zajączkowska prowadziła rozważania na temat powrotu na krajową scenę polityczną. A wiecie Państwo, wybory w dwudziestym siódmym, może trochę wcześniej, ale raczej w dwudziestym siódmym sejmowe, a w kadencja Europarlamentu trwa do dwudziestego dziewiątego. Więc zacząłem się zastanawiać, co by było gdyby. Mianowicie, gdyby no, wszyscy europosłowie nagle Konfederacji zapałali e, no, miłością, koniecznością powrotu na ojczyzny łono do krajowej polityki. No myślę, drodzy Państwo, że oczywiście nie wszyscy powrócą i ja będę tutaj zaznaczał nazwiska, co do których ich powrót wydaje mi się mało, bardzo prawdopodobny, ale no, proszę Państwa, myślę, że no w polityce, w polityce nie mówi się nigdy. Sic ergo, no, należy, należy się nad tym pochylić, bo a nuż widelec tutaj europosłowie nam zrobią numer i sobie, prawda, postanowią zmienić przynależność, czy też no, po prostu zmienić miejsce pracy. No oczywiście, drodzy Państwo, żeby nie było, jest to cokolwiek mało korzystna zamiana, bo pieniądze w Brukseli dużo większe, ale powiedzmy sobie też szczerze, że najczęściej no, Europarlament oznacza zesłanie na polityczny, boczny tor. Oczywiście to zależy od e, osobowości. Więc no dobra, proszę Państwa, Wy, wyniki wyborów dwudziestego czwartego znamy, więc sprowadza się to wszystko do przeanalizowania prostego wyników w tych sześciu okręgach, w których Konfederacja uzyskała mandaty. A zatem, proszę Państwa, po Ewie Zajączkowskiej pierwszy w kolejce do objęcia mandatu jest Krystian Kamiński. Krystian Kamiński, który był posłem już w poprzedniej kadencji parlamentu, był członkiem Komisji Spraw Zagranicznych, był jednym z tych posłów może nie bardzo medialnych, ale z kolei bardzo merytorycznych. Ja bardzo lubię czytać jego publicystykę. Kiedyś, jak jeszcze był posłem, no tak się zdarzyło, że przypadkowo gdzieś tam w Warszawie na siebie wpadliśmy. Mimo że działacz Ruchu Narodowego, którego, jak zapewne wiecie, ja nie przepadam za tą partią, ale, ale uważam, że jest to, byłaby to na pewno wartość dodana w Europarlamencie. Zresztą wyścignięty z jedynki właśnie. On startował z jedynki, a Ewa Zajączkowska z dwójki, ale go prześcignęła w tych wyborach. Ale proszę Państwa, no ja myślę, że jednak Krystian Kamiński dostanie w następnych wyborach jedynkę z województwa lubuskiego do Sejmu i znajdzie się prawdopodobnie w ławach poselskich, więc czy będzie chciał po tym, jak też, no, co tu dużo mówić, kampania wyborcza nie jest rzeczą tanią, wyłoży pewnie na to swoje pieniądze, żeby emigrować do Brukseli, nie wiem. Proszę Państwa, no to puśćmy wodze fantazji. Zaznaczam, że to wszystko są zdarzenia przyszłe i niepewne, ale taka analiza, którą ja zrobiłem, zastanawiam się, czy ktokolwiek w Konfederacji to, tą taką analizę wykonał. No ale może odwalę za nich robotę, może im pomogę, może przeszkodzę, nie wiem. No to proszę Państwa, kto ma trzeci wynik? Jakby pan Kamiński stwierdził, że on jednak nie chce do Brukseli czy do Strasburga. Pani Diana Ruchniewicz z Korony ma trzeci wynik, drodzy Państwo. No ale ja zakładam, że pani Diana Ruchniewicz też będzie chciała jednak, podejrzewam, że dostanie dobre miejsce do Sejmu i takie, w którym może zająć, zająć mandat parlamentarny. Aczkolwiek tutaj dopuszczam też do siebie taką możliwość, że, że szanowni Państwo, no po prostu, żeby zachować swoją reprezentację europarlamentarną, to być może pani Diana przyjmie mandat, nie wiem. Ja bym jednak doradzał się zastanowić, bo no wtedy i tak wszedłby za nią kolejny, kolejny z listy w tym, w, w, z listy Korony, podejrzewam, że warszawskiej, tak?
Na, w, w, do Sejmu, a proszę Państwa, jednak być w Brukseli, no może by się udało w końcu załapać do jakiejś grupy politycznej, no i to może by było nie tak, nie tak złe. Dobrze, proszę Państwa, co dalej? No to, ale załóżmy, że cała pierwsza trójka woli mandaty na Wiejskiej niż w Brukseli. To kto jest czwarty? I tu, proszę Państwa, skończyły się żarty, zaczęły się schody, ponieważ no, te dalsze miejsca to, to nie podlega, to, to czasem jest taka ruletka. Pamiętam sam panią, którą zwerbowałem kiedyś do kandydowania. To chyba były wybory sejmowe piętnastego roku, czy jakoś tak. I ona dostała, pani, która nie robiła nic w kampanii. Jedyny, jedyną jej czynnością, no może tam powiesiła u siebie jakiś baner, ale nie swój, i jedyną jej czynnością było podpisanie zgody na kandydowanie. I otóż Państwo, drodzy mili, ta pani wykręciła kompletnie z D tysiąc coś głosów. Nie bez absolutnie. Natomiast, proszę Państwa, z dziesiątego miejsca startował wtedy w okręgu warszawskim pan Bartłomiej Wilk. W danych P K W podpisany jako magazynier zamieszkały w Zawierciu i członek Ruchu Narodowego. Uzyskał on dokładnie rzecz biorąc trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt siedem głosów. No i zacząłem szukać, kto zacz, bo jakby cała, prawda, pani Zajączkowska z panem Kamińskim, paną Dianą Ruchniewicz zajęłaby fotele na Wiejskiej, to on zostaje europosłem. Bartłomiej Wilk, urodzony dwudziestego piątego czerwca dziewięćdziesiątego piątego roku, członek Społecznej Straży Rybackiej oraz partii Ruch Narodowy. I proszę Państwa, więcej nic o, o, o człowieku, o człowieku, szczerze mówiąc, nie znalazłem. No myślę, że byłby, byłby ten pan mocno, mocno zaskoczony, jakby jednak wylądował. Oczywiście tam prowadzi jakąś działalność w social mediach, ale głównie udostępnia po prostu wpisy, wpisy Konfederacji, więc no tu nothing of interest, chciałoby się powiedzieć. Ja tak, ja tak często dzisiaj nie będę się patrzył w kamerę, tylko będę zerkał w komputer, bo po prostu potrzeb-, muszę się w tym materiale nolens volens posiłkować notatkami. Więc proszę Państwa, to jest panie Bartłomieju, jeśli pan mnie słucha, pozdrawiam pana serdecznie i życzę, życzę powodzenia w ogóle. Tak, w Poznaniu, proszę Państwa, jest pani Anna Bryłka i tu stawiam duży znak zapytania, bo ja nie wiem, czy mam wrażenie, że ona się czuje dobrze w Brukseli i ona chyba nie będzie chciała wracać do kraju. Ale, proszę Państwa, jak mawiał klasyk, Dla Polski nic nie ma nie. Drugi wynik y, y, zrobił tam Witold Tomczak, działacz Korony, no ale niestety pan Witold, no już, już pana Witolda już z nami nie ma, bo zmarł. Świeć Panie nad jego duszą. No i kto wtedy jest kolejny w kolejce? Otóż, proszę Państwa, jest to niejaki pan Marek Bąkowski, ogrodnik z Krzywinia, członek partii Polska jest Jedna, który zyskał głosów dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt dwa. Znalazłem o nim takie właśnie dane. Urodzony w sześćdziesiątym trzecim, z wykształcenia technik, ogrodnik, od trzydziestu lat zajmuje się uprawą sadów czereśniowych, pilot wycieczek turystycznych, współwłaściciel biura podróży, prezes Kościańskiego Oddziału Stowarzyszenia Zrównoważony Rozwój Geotermia w Polsce, wiceprezes klubu Gazety Polskiej w Krzywiniu. Niezłe kombo, proszę Państwa, i to, to by jakby ten pan wylądował. Także właśnie myślę, że również z tego powodu pani Bryłka zostanie na posterunku, no bo wymieniać w ogóle całą szóstkę europosłów w trakcie kadencji to, no to nie jest najmądrzejszy pomysł. Ale proszę Państwa, analizuję każdy wariant, bo tutaj mogą wszyscy pójść, może pójść kilku, może żaden. No tak. Proszę Państwa, Rzeszów. W Rzeszowie mamy taką oto sytuację, że oczywiście mandat uzyskał Tomasz Buczek. Drugi wynik zrobiła pani Karolina Pikuła. Podejrzewam, że nawet gdyby pan Buczek, a mam wrażenie, że on też się bardzo dobrze czuje w Brukseli, ehm, prawda, no, toczyłby przede wszystkim bratobójczy bój, zdaje się, z panem, z panem Półboczkiem w okręgu. Drugi wynik ma pani Karolina Pikuła, a coś mi tak się zdaje, że, że będzie ona miała jednak też tak zwane biorące miejsce i życzę jej tego szczerze, bo zasługuje na to, bo widzę, jak, jak pracuje. No to kto jest trzeci? Proszę Państwa, jest to pan Adam Berkowicz, tak? Zbieżność nazwisk całkowicie nieprzypadkowa. Obecnie radny Sejmiku Podkarpackiego z ramienia Konfederacji. Więc no, drodzy Państwo, myślę, że myślę, że on by ten mandat z chęcią objął. Synowi się nie udało, no to może przynajmniej on. A gdyby tak się zdarzyło, że nie wiem, tam, bo tam rzeczywiście Podkarpacie jest takie, że tam Konfederacja może brać po parę mandatów w danym okręgu, no to jeszcze jest pan Andrzej Słodyczko, który jest byłym żołnierzem służb specjalnych, jest wpisany w materiałach P K W jako członek Konfederacji Korony Polskiej, ale zdaje się, że on pozostał, ponieważ on był tam jakby z nominacji posła Zapałowskiego i z posłem Zapałowskim pozostał w orbicie wpływów Konfederacji Mentzenowo-Bosakowej. Więc no, panowie, No, też życzę szczęścia dużo. Tak, proszę Państwa, w Krakowie no to mamy oczywiście pierwsze dwa miejsca, to jest Grzegorz Braun i Konrad Berkowicz. I tu stawiam dolary przeciwko orzechom, że panowie postanowią wylądować w, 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 z powrotem w Sejmie. Zresztą to by było tyle ciekawe, że na przykład Grzegorzowi Braunowi trzeba by było wtedy kolejny raz <laughs> chyba uchylać immunitet. Będzie to dosyć zabawne. <laughs> Przepraszam, ale nie mogłem się powstrzymać od śmiechu, bo to, to prawda, którejś tam <laughs> kadencji te sprawy będą się toczyć, to ciekawe. Ale dobrze, no to kto jest, kto jest kolejny w, w okręgu w okręgu krakowskim? No pani Nadzieja Jaskółka, która dostała tam chyba pięć tysięcy sto dwadzieścia cztery głosy. No, no chyba że będzie ona sama też też, też, też startować i może uzyska mandat, to myślę, że tu akurat mniej więcej orientuje się, co tu się dzieje w Konfederacji na gruncie małopolskim. Nie wiem, czy będzie chciała, no ale widać, że ona jest, ona jest tam, przynajmniej była przez jakiś czas dość, dość aktywna i jest nadal, więc no może, może, no to przeanalizujmy może jeszcze kolejną osobę, tak z ostrożności procesowej. Ja przepraszam, mi tu po prostu przejechało, coś mi, coś mi kliknęło i mi przejechało nie tam, gdzie, gdzie chciałem. Wychodzi na to, że tutaj też mam przeglądarkę położoną tam, gdzie chcę. No to proszę Państwa, czwarte miejsce tam zajął pan Artur Konarski, rolnik z powiatu włoszczowskiego, były, były radny w ogóle wojewódzki, więc ciekawa, ciekawa osobna, osoba i też myślę, że żaden by się nie spodziewał, jeśli on uzyska mandat. Więc no ciekawe. W Katowice, proszę Państwa, i teraz dwa ostatnie okręgi, które przeanalizuję z, jakby dla porządku, ale ja uważam, że zarówno pan Stanisław Tyszka, jak i pan Marcin Sypniewski no nie będą chcieli powracać na ojczyzny łono, bo im tam jest dobrze. No, ale gdyby jednak, powtarzam, dla Polski nic nie ma, nie. Parę wakatów jest do obsadzenia na przykład po posłach Korony.
A też mam wrażenie, że jednak ławka rezerwowa w rezerwowych w Konfederacji aż tak długa nie jest. No to załóżmy, proszę Państwa, no właśnie, pierwsze cztery miejsca w Katowicach to, to były takie listy śmierci trochę, ponieważ tam pan Marcin Sypniewski minimalnie wygrał z panem Dobromirem Sośnierzem. Trzeci był pan Roman Fritz, a czwarta pani Hanna Boczek. Jakoś tak podejrzewam, że gdyby cała czwórka, znaczy poza panem Sypniewskim, myślę, że przynajmniej te trzy osoby, to no, mają miejsca takie, że mają szansę na poselski mandat. E, oczywiście, tu jeszcze o zastrzeżenie, którego nie zrobiłem, może być tak, że ja zakładam, że ktoś się dostanie, a komuś się noga powinie. Łaska wyborców na pstrym koniu jeździ. No to tak, proszę Państwa, no to pan, Syp, pan Sypniewski, załóżmy pan Sośnierz, pan Fritz i pani Hanna Boczek, która też przecież startowała z tego samego okręgu co Roman Fritz na drugim miejscu, więc coś mi mówi, że może dostać jedynkę w tym Rybniku z Konfederacji w tym rozdaniu, aczkolwiek też łaska i Sławomira Mentzena na pstrym koniu jeździ. No to, drodzy Państwo, wtedy pojawia się nam absolutny człowiek, o którym nie udało mi się znaleźć prawie żadnej informacji. Poza tym, że nazywa się Jacek Pecka, jest przedsiębiorcą z Bielsko-Białej i znalazł się na tej liście z nadania P J J-u. Więc właśnie dlatego myślę, że tam nikt nie będzie grzebał, bo w wariancie, w wariancie takim absolutnie nie wiadomo, kto wyląduje w Europarlamencie, dlatego że zrobił piąty wynik na liście, a to było w liczbach bezwzględnych trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt cztery głosy. No to widzicie Państwo, jak działa wspaniale system wyborczy w Polsce. Wrocław na koniec, proszę Państwa, tam też pierwsze cztery miejsca to są osoby, które myślę, że będą dalej sprawować mandaty po jesieni dwudziestego siódmego roku jakieś. Lub od początku, no bo Stanisław Tyszka jest w Europarlamencie i myślę, że no, pan Stanisław Tyszka jest takim jasiem wędrowniczkiem, bo on jest, zdaje się, związany z rejonem stołecznym, a zdążył być już, proszę Państwa, posłem z, z listy P S L-u z Podkarpacia, z listy Konfederacji z Pomorza, a europosłem został z Wrocławia. Istny Jasio Wędrowniczek. I dlatego myślę, że on tam będzie siedział. Zresztą, proszę Państwa, no to jest człowiek, który o swojej obecnej partii, swoją obecną partię nazywał swego czasu marginalnym ugrupowaniem hejterów i krzykaczy.
No ale załóżmy, że dostaje przykaz od matki partii, wracasz towarzyszu do kraju, bo nie mamy kim list zapełnić. No to kto jest na drugim miejscu? Pani Marta Czech. No, myślę, że pani Marta dostanie um, dobre miejsce z Korony i sobie ten mandat poselski ma szansę y, y, dostać. To tam dalej jest. No obecni posłowie Grzegorz Płaczek i Ryszard Wilk. No to myślę, że to jest jakby poza konkurencją. No to na piątym miejscu jest pan Maciej Piotrowski z Ruchu Narodowego, z Głogowa, magister prawa, doradca podatkowy. Kilkanaście lat temu działacz Polska jest najważniejsza. Człowiek z wynikiem, już patrzę, bo gdzieś mi to zginęło, trzy tysiące siedemset czterdzieści jeden. No i tak, proszę Państwa, tak wygląda przegląd ławki rezerwowych, eurorezerwowych, chciałoby się powiedzieć, jeśli chodzi o polityków Konfederacji. Niektóre wyniki mnie samego nawet mocno zadziwiły. No ale drodzy Państwo, no to ja odwaliłem teraz robotę za konfederatów, żeby oni nie musieli. Pozdrawiam tych wszystkich y, Państwa oglądających, ale zwłaszcza tych z ławki rezerwowych, których wymieniłem. Życzę Wam właśnie, żebyście zostali tam radnymi, posłami, europosłami, no może z wyjątkami z tej listy. Bo tak jak powiedziałem, no niektóre, niektóre osoby uważam z tej listy, z tej listy zasługują na to, żeby być w parlamencie, chociaż w parlamencie czy w europarlamencie. Niektóre kompletnie nie zasłużyły, a myślę, że niektóre nawet zapomniały o tej swojej przygodzie wyborczej. Jakby teraz im przyszedł list, prawda, od marszałka Sejmu, czy chce pan, pani tam objąć mandat, to by się, to by mogły zrobić oczy jak pięć złotych. Dlatego też tak podejrzewam, że jest to wiedza. No właśnie jestem ciekaw, czy ta wiedza będzie użyta przy, konstru- przy klejeniu listy wyborczych, zwłaszcza tej dużej Konfederacji, no bo tam większość znakomita jest z, pozostała na tej ławce rezerwowych. Także, proszę Państwa, jest ciekawie, jest fajnie, bo mam wrażenie, że pod tym względem akurat klejąc właśnie listy do Europarlamentu, na przykład jeśli chodzi o, te, o to, kto wejdzie do Sejmu. To tego nie przewidziano, chociaż no, konfederatów mógł po prostu zaskoczyć sukces, bo myślę, że wszyscy się spodziewali czterech mandatów, pięciu, a było sześć i było całkiem blisko do siódmego mandatu profesora Piotrowskiego, najprawdopodobniej wtedy byłby to mandat, także no, to były bardzo, to było bardzo ciekawe. No to może tyle, dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam do zostawiania kciuków w górę, subskrypcji, komentarzy, wsparcia naszego kanału finansowo. Dane są w opisie. To tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.